Na biało-czerwono Polonia Środa Wielkopolska. No i rozpoczyna zespół Bałtyku już Ginter do tyłu, dalej do Enriqueza. Enriquez, jest dośrodkowanie Enriqueza, jest tam Andrzejewski, jest uderzenie Andrzejewskiego. No dobra to była akcja zespołu. Się to, to teraz zawodnicy Polonii Środa spróbowali zagrać inaczej, ale uwaga, Konkol, Konkol, jest akcja zespołu Bałtyku Koszalin, jest uderzenie. Pawłowski, już jest futbolówka zagrana, skaczą tam zawodnicy, no ale był tam na zamknięciu jeden z zawodników Bałtyku Koszalin, to grający z numerem czwartym Arkadiusz Jasitczak. Kujawa do Boruckiego, Borucki inaczej do Andrzejewskiego, Andrzejewski do Kujawy, Kujawa, jest uderzenie Kujawy, ależ to był Andrzejewski, Andrzejewski, jest dośrodkowanie, jest tam jeszcze Buczma, jest Enriquez, jest uderzenie Enriqueza, ale ta piłka boisku. Antkowiak do Buczmy, Buczma, przycisnęli teraz zawodnicy Polonii Środa, Antkowiak, jest uderzenie Antkowiaka, ależ tutaj Borucki, Borucki do Buczmy, Buczma, on tutaj szarpie tą lewą stroną boiska, Buczma, jest okazja dośrodkować, Buczma do Giełdy, Giełda, uderzenie z pierwszej, jednak inaczej, do Enriqueza, Enriquez do Zgardy, Zgarda zagrywa tą piłkę, jest zgranie piłki przez grającego z...
Okazję dośrodkować.
Jest rzut karny dla zespołu Polonii Środa Wielkopolskiego. Już za moment ten pojedynek, już jest gwizdek. Borucki kontra Mikołajczak. Borucki, ależ pewnie wykonany rzut karny w wykonaniu zawodnika Polonii Środa Wielkopolska. No, wyczekał tutaj pole karne. Jest jeszcze tutaj Enriquez. Enriquez przekłada sobie tą piłkę. Enriquez do Giełdy. Giełda. Skaczą tam zawodnicy Polonii Środa. No, miał na głowie piłkę meczową tutaj Szymon Zgarda. No ale ostatecznie kończy się to spotkanie podziałem punktów. Po dziewięćdziesięciu minutach mamy remis jeden do jednego.